Mafie służby loże, szczęść Boże! Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła X D dwudziesta. Nie było mnie w internecie tydzień, a w naszej polityce rollercoaster. Platforma skręciła w lewo, Lewica miała swoją konwencję, a Hołowni ktoś podwędził nazwę Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. No działo się, a dzisiejszy odcinek zaczniemy od właśnie konwencji Lewicy. Zapraszam do oglądania. Jeszcze szybko przed początkiem odcinka chciałbym wam przedstawić nowego partnera kanału, portal LETY Shops, strona z cashbackiem zakupów, która dzieli się swoją prowizją. Wy robicie zakupy i dostajecie za to cashback. Można go dostać na takich stronach jak Allegro, MediaMarkt czy Media Expert, a nawet AliExpress. Codziennie są jakieś mnożniki, jak widzicie, i po zarejestrowaniu z mojego linka dostajecie siedem dni konta premium, które powiększa wasz cashback aż o trzydzieści procent. Zapraszam. Polecam także zainstalować wtyczkę, która przy każdych zakupach przypomni wam o tym cashbacku.
Dlaczego nie możemy tak jak Niemki, Czeszki czy Brytyjki normalnie przerywać ciąży? Dlaczego środki antykoncepcyjne są tak drogie? Dlaczego w szkołach nie ma normalnej europejskiej edukacji seksualnej?
Pytanie do poseł Nowickiej. Czy ta konwencja Lewicy była odpowiedzią na inicjatywę Platformy Obywatelskiej, na próbę zwrócenia lewicowego elektoratu uwagi właśnie na Platformę Obywatelską? I to była próba przypomnienia, to my jesteśmy tą lewicą, której należy ufać, to my te postulaty lewicowe zawsze głosiliśmy, nie inaczej jest i tym razem. Pani poseł.
Lewica od samego początku swojego istnienia popiera prawa kobiet, prawa kobiet do decydowania o wszystkich aspektach swojego życia, a także o kwestiach związanych z rozrodczością i płodnością. Także, a ten postulat jest w tej chwili szczególnie ważny, biorąc pod uwagę ostatnie rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego, które zniewoliło Polki, pozbawiło je możliwości decydowania o sobie w tych sprawach. Co więcej, ten postulat jest szczególnie ważny dla młodych ludzi. I młodzi ludzie, i właśnie ta młoda kobieta, która mówiła, przemawiała na konwencji Lewicy, jest najlepszym uosobieniem tego, czego oczekuje młode pokolenie. I nic tak naprawdę nie jest dziwnego w tym, że młodzi ludzie na konwencji występowali, ponieważ Lewica słucha młodych ludzi, a młodzi ludzie chcą Polski nowoczesnej, Polski postępowej i oczekują takich postulatów. I my wychodzimy naprzeciw tym oczekiwaniom i dlatego też poparcie wśród młodzieży dla Lewicy i wartości lewicowych ostatnio ogromnie wzrosło. To wszystko się ze sobą łączy.
No i chcecie to teraz wykorzystać, jak rozumiem.
My nie musimy wykorzystywać. Młodzi ludzie chętnie się angażują po stronie lewicy, dlatego że tam odnajdują te wartości i te treści, które są i dla nich ważne, i dla lewicy również. A więc tutaj jesteśmy, mamy te same postulaty.
Jeszcze wrócę do tego pierwszego mojego pytania. Czy to jest też reakcja na to, co robi Platforma aktualnie?
No nie, no absolutnie. Dlaczego my mamy reagować na, na to, co, co robi Platforma? Myśmy konwencję przygotowywali no, ty, tydzień, pewnie z tydzień czasu, natomiast tutaj Platforma, nie wiem, dwa dni temu ogłosiła swoje stanowisko w tej sprawie. Także działamy niezależnie, nie musimy reagować na to, co Platforma, bo akurat jeśli chodzi o lewicowość, nie ma obawy ani szansy na to, żeby Platforma przebiła nasze postulaty. Także spokojnie.
Nie ma takich obaw. To mam wrażenie, że już za moment będziecie walczyć o tego samego wyborcę. Młodego lewicowca.
Nie, e, nie wydaje mi się, dlatego że młodzi ludzie bardzo dobrze odróżniają e, różnice, które są po stronie również tej bardziej postępowej. Ja oczywiście cieszę się i gratuluję, zwłaszcza posłankom Lewicy, że, przepraszam, posłankom Platformy Obywatelskiej, że doprowadziły do tego, powiedziałabym, otwarcia oczu na to, na te prawa kobiet właśnie w sferze reprodukcyjnej. Natomiast no, to jest ciągle to stanowisko chyba niewystarczające i młodzi ludzie to wyczuwają. I młodzi ludzie naprawdę oczekują tego, że, że będą postulaty bardziej progresywne, bardziej nowoczesne, bardziej europejskie. Przecież nie ma powodu, żeby, żeby Polki i Polacy i młodzi ludzie mieli zupełnie inne prawa w tych kwestiach tak fundamentalnych dla ich życia, inne niż tuż za naszą granicą. Wprawdzie teraz niby granic nie mamy, ale jeśli chodzi o granice kulturowe, światopoglądowe, prawne, to niestety te granice i te mury rosną.
Moim zdaniem na tym skręcie w lewo Platforma nic nie ugra, a raczej tylko straci, bo ten, kto popiera te wszystkie postulaty, to szerszą gamę znajdzie na lewicy i to właśnie ją wybierze, a odsuwają od siebie konserwatywne skrzydło, na którym już są rozmowy, że na przyszłe wybory wystartują z P S L-em i Porozumieniem.
Platforma Obywatelska dojrzała do tego, co mnie bardzo cieszy, że kobietom polskim trzeba zaufać, że kobiety chcą mieć dzieci, a jeśli w jakichś niezwykle trudnych sytuacjach podejmą decyzję o tym, że chcą usunąć ciążę, to znaczy, że to jest sytuacja tak wyjątkowa i tak trudna, że żaden polityk nie ma prawa zmuszać tej kobiety do rodzenia dziecka.
Oczywiście to była pani poseł Izabela Leszczyna, nie Monika. Ja teraz wracam się do pani poseł Agnieszki Hanajczyk. Dosyć niefortunne sformułowanie użyła pani poseł Leszczyna, mówiąc, że Platforma dojrzała do zaufania kobietom. To co wcześniej nie ufaliście kobietom, z tego, z tej odpowiedzi tak wynika.
Ja, panie redaktorze, nie widzę nic niefortunnego w wypowiedzi koleżanki. I chcę powiedzieć, że osobiście uważam, że dużo lepiej prezentuje się partia, która ewaluuje, która potrafi przyznać się do tego, że zmieniają się pokolenia i na pewne sprawy patrzy inaczej. Tak na marginesie to temat aborcji w takiej postaci, w jakiej dzisiaj dyskutujemy, to ten temat został wywołany całkowicie przez PiS. Nie widzę w tym zupełnie nic niewłaściwego. Przeciwnie, cieszę się, że głos kobiet Platformy jest tak mocno słyszalny. Zresztą był poprzedzony wieloma spotkaniami z kobietami. Wydaje mi się, że takie zamknięcie się i udawanie, że nic się nie zmienia, to ja powiem panu, panie redaktorze, że dzisiaj i polityka polska, i politycy są w dość trudnej sytuacji, bo nie cieszą się ani zaufaniem, ani szacunkiem. I sądzę, że dzisiaj, chociaż aborcja zawsze, od wielu lat, jak pamiętam, kiedy interesowałam się polityka, polityką, jest najczęściej tematem zastępczym. Tak było też w roku dziewięćdziesiątym trzecim. Nie chcę teraz przywoływać artykułu Konstytucji, bo nieprzypadkowy artykuł, nieprzypadkowo treść artykułu, artykułu mówi o życiu człowieka, a nikt nie wie, kiedy to życie się zaczyna.
Tutaj musiałem skrócić wypowiedź szanownej pani poseł, bo mówiła o tym samym przez dziesięć minut, o niczym konkretnym, a teraz poseł Prawa i Sprawiedliwości.
<clears throat> Więc my się nigdy nie damy wciągnąć w debatę o aborcji. My bardzo chętnie porozmawiamy o życiu, a nie o aborcji, o czymś, co jest złem i że to jest zło, nie musimy się chyba tutaj co do tego przekonywać, bo mam takie wyobrażenie z tej dotychczasowej dyskusji, że chcielibyście Państwo kwestię aborcji podnieść tak wysoko, żeby ona była pozyty- pozytywną wartością. Niestety tak nie będzie.
I pomimo tego, że tak wam się wydaje, że macie takie silne poparcie społeczne, mówicie o mocach i wielkich rzeszach kobiet, ale zapomnieliście o tych kobietach, które nie wyszły na ulicę i ich jest znacznie więcej, które szanują życie, przenoszą te wartości z pokolenia na pokolenie. I zresztą, co tu dużo mówić o wartościach, spójrzmy na to od strony prawnych zagadnień, ale zanim jeszcze o tym powiem, no to chciałem pani poseł z Platformy Obywatelskiej zwrócić uwagę. To tylko ci, którzy są bezrozumni, nie wiedzą, kiedy powstaje życie. To jest wszystkim powszechnie wiadomo i można przeprowadzić bardzo y, szybkie rozumowanie, niekoniecznie angażujące w sposób wysokiej inteligencję, żebyśmy doszli do tego, że życie zaczyna się w momencie jego poczęcia, a więc wtedy, kiedy dwie komórki, męska i żeńska, połączą się y, w akcie y, miłości i w tym momencie zaczyna się życie. I przechodząc teraz na prawny grunt, pomijając już naszą konstytucję, ale wiele wcześniej pomyślano o tym i w Deklaracji Praw Dziecka jest mowa o tym, że życie dziecka jest chronione przed urodzeniem, jak i po urodzeniu. Jeśli przechodzimy teraz na grunt polskich regulacji prawnych, no to przecież nie kto inny, ale ludzie lewicy stanęli za konstytucją, która została wprowadzona w życie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i w oparciu o tę konstytucję Trybunał Konstytucyjny na wniosek nie z urzędu stwierdził, że dotychczasowe regulacje dotyczące ochrony życia ludzkiego są niezgodne w kontekście tylko i wyłącznie jednej przesłanki, tak zwanej przesłanki eugenicznej. I teraz chciałem zwrócić uwagę tym wszystkim, którzy dzisiaj promują aborcję i chcą prawnych uregulowań w tej sprawie. Proszę Państwa, proszę Pań, bo wy dzisiaj stoicie w tej debacie przynajmniej za tym, aby tego typu regulacje wprowadzić. Oszukujecie polskie społeczeństwo, ale oszukujecie również tych, którzy ponoć was popierają. Nie ma takiej możliwości, aby wasze postulaty mogły stać się prawną rzeczywistością, bo zabrania tego konstytucja, zabraniają tego akty prawne międzynarodowe, przynajmniej przywołane te przeze mnie, do tego można dołożyć jeszcze deklarację o ochronie osób niepełnosprawnych, a przecież przesłanka eugeniczna akurat z tym jest związana. I jeśli chcecie te wasze postulaty wprowadzić w życie, to musicie jasno i wyraźnie powiedzieć. Musicie wygrać tak wybory parlamentarne, abyście mieli większość konstytucyjną i żebyście w konstytucji mogli zagwarantować haniebne prawo do aborcji.
No taki pomysł już jest. Borys Budka o tym mówił, żeby taką koalicję właśnie dwieście siedemdziesiąt sześć powołać.
To jest, proszę Państwa, rzecz, która jest tematem zastępczym, w tym się możemy zgodzić i, i w obecnej regulacji prawnej nie jest możliwa realizacja waszych postulatów.
Czas na głos P S L u, który został chyba teraz jedyną partią centrową w polskim parlamencie.
I pani poseł Urszula Pasławska. Jak pani ocenia wypowiedź pana posła Lipca, który mówi, że nie ma możliwości, patrząc na to, jak wygląda nasza konstytucja, aby to prawo aborcyjne liberalizować?
Po pierwsze, odniosę się do tego, co się wydarzyło w ostatnich dniach. Ja to traktuję jako uporządkowanie czy rozpoczęcie porządkowania sceny politycznej, bo szanowni państwo, zauważcie, że definiują się poprzez swój światopogląd dwie partie lewicowe, Lewica i Platforma Obywatelska, prezentując swój program no, światopoglądowy. Z drugiej strony w kontrze, że tak powiem, mamy posłów i partie, które przyklaskują zaostrzeniu prawa aborcyjnego, prawa aborcyjnego i myślę tutaj o Prawie i Sprawiedliwości i o Konfederacji. W związku z tym e, myślę, że dzisiaj mamy taki lepszy obraz tego, jak kształtuje się scena e, polityczna niż chociażby kilka tygodni temu.
No dla was to dobra informacja, wy możecie się pozycjonować jako partia centrowa.
My jako Jako Koalicja Polska, e, Polskie Stronnictwo Ludowe, my rozumiemy e, przede wszystkim prawa kobiet poprzez wprowadzanie regulacji, które poprawiają jakość życia kobiet. I chciałabym tu przypomnieć o tym, co zrobił Władysław Kosiniak-Kamysz. Wprowadził dwunastomiesięczne urlopy rodzicielskie, wprowadził tak zwane kosiniakowe. Za jego czasu powstawało najwięcej żłobków i przedszkoli. I wydaje mi się, że w mojej ocenie właśnie rozwiązania takie konkretne są dzisiaj najbardziej oczekiwane przez kobiety. Dzisiaj kobiety, panie redaktorze, jeżeli pan by mógł pozwolił mi dokończyć. Dzisiaj kobiety <laughs> przede wszystkim oczekują tego, aby mieć dostęp do tanich żłobków, aby, żłobków, aby mieć dostęp do i wsparcie przy opiece nad rodzicami, nad rodzicami, bo tak losy się polskich kobiet toczą, że najpierw opiekują się swoimi wnukami, a później zaczynają opiekować się i opiekują się swoimi rodzicami i teściami.
Nic nie mówię.
I to są takie realne problemy, które dzisiaj trzeba załatwić. I ostatnie zdanie o programie Za życiem. Tutaj pan poseł Lipiec może nie wie, ale ten program jest dzisiaj pewną wydmuszką, ponieważ założenia były słuszne, my temu przyklasnęliśmy, natomiast tak naprawdę poza tak zwanym czterema tysiącami za urodzenie dziecka nie ma ani urlopów wytchnieniowych, ani nie powstały domy dla e, osób autystycznych, ani nie ma tak zwanych takiego wsparcia rehabilitacyjnego, które było obiecywane. I uważam, że w kwestii aborcji, jeżeli już dyskutujemy na ten temat, trzeba wszelkie siły skierować, aby namawiać, zachęcać i wspierać, a nie zakazywać.
Nie powiem, Bosak dzisiaj dostał trochę czasu antenowego i dobrze go wykorzystał. To już jest standard, że jak jest temat aborcji, to zapraszają Bosaka, bo T V P wie, że na tym Konfederacja może najwięcej stracić.
A jak Krzysztof Bosak ocenia te postulaty Platformy? Jak to y, zmieni scenę polityczną? No bo jednak y, komentatorzy odebrali to, mimo że politykom Platformy się te, to nie podoba, jako wyraźny skręt w lewo.
No, smutne jest to, że Platforma, która zaczynała od wartości chrześcijańskich, konserwatywnych i była partią centroprawicową, z którą współpracowali wówczas, kiedy powstawała w dwa tysiące pierwszym roku, nawet niektórzy moi koledzy ze środowiska konserwatywno-liberalnego, którzy są dzisiaj w Konfederacji, bo przypomnijmy, że w dwa tysiące pierwszym roku Unia Polityki Realnej, ówczesna partia Janusza Korwin Mikkego, współpracowała z Platformą. I to była partia, która nie bała się konserwatywnych liberałów, nie bała się konserwatystów, a dziś po tylu latach ewolucji rywalizuje o lewicowego wyborcę z lewicą. Także dla mnie osobiście jest to zdarzenie smutne, ale nie zaskakujące, dlatego że presja poprawności politycznej przychodząca z zagranicy, jak to bardzo wiele razy tutaj podkreślano w programie, granie na tym polskim kompleksie, że właśnie państwa zachodnie poszły w lewą stronę pod względem światopoglądowym, w związku z czym oni są bardziej hej do przodu, dlatego że są bogatsi, no to musimy ich naśladować i wtedy w Polsce będzie dobrze. Jest dla mnie w tej kliszy myślowej jakaś taka ogromna prostota i naiwność. Niestety próbując iść po czyichś śladach, nie dojdzie się w polityce w to samo miejsce, a prywatnie uważam, że te ślady, którymi poszła Europa Zachodnia, to są ślady próba prowadzące w przepaść. To znaczy jestem spośród tych konserwatystów, którzy uważają, że kultura zachodnia jest w kryzysie. To nie jest spór tylko o kwestię ochrony prawnej życia nienarodzonego. To jest spór tak naprawdę o wszystkie podstawowe wartości naszej cywilizacji. Problem jednak jest w tym, że żeby to dostrzec, trzeba sporo po prostu czytać mediów zagranicznych, żeby zobaczyć, o co oni w tej chwili się tam spierają. Trzeba po prostu śledzić ich debatę. Natomiast moim zdaniem niestety do przeciętnego Polaka docierają tylko informacje właśnie na ten temat, że jest tam większe bogactwo, wyższa kultura polityczna i po prostu ciągle Zachód gdzieś w znacznej części naszego społeczeństwa jawi się jako taka kraina wymarzona. Ciekawe zjawisko zachodzi wśród Polaków, którzy wyemigrowali. Spotykałem wielu Polaków, którzy wyemigrowali i mówili, że stali się bardziej niepoprawni politycznie, stali się konserwatystami, stali się czasem bardziej antyunijni, bardziej sceptyczni do masowej imigracji, czasem niektórzy nawet stali się narodowcami. Dopiero kiedy pomieszkali wiele lat za granicą i zobaczyli, że to wszystko wygląda trochę inaczej niż w mediach. Dlatego wydaje mi się, że w tej chwili do lewicy, która była zawsze taką siłą kosmopolityczną na swój sposób, dlatego że chciała po prostu do Polski przekserować wzorce ideologiczne rozwijane w ramach tej rewolucji roku sześćdziesiątego ósmego w państwach zachodnich. Dołącza w tej chwili Platforma Obywatelska, która się staje kolejną siłą, która chce grać na polskim kompleksie i robi to też od wielu lat, że nie jesteśmy wystarczająco europejscy. Ja wiem, że w Polsce mamy poglądy bardzo podzielone w kwestii ochrony życia.
Tak zresztą mówił minister Sienkiewicz z, z Platformy Obywatelskiej, że to nie jest zwrot, zwrot ku lewicy, to jest zwrot ku Europie.
Mhm. Ja, ja tylko dokończę myśl. Wiem, że mamy bardzo podzielone poglądy. Wyborcy Konfederacji, to wychodzi z badań, także mają podzielone poglądy na te kwestie. Jest to bardzo trudna sytuacja, dlatego że można być pryncypialnym moralnie i argumentować w obie strony. Po prostu albo wierzymy w to, że życie jest od poczęcia i ma tą wartość, tą nienaruszalną godność ludzką, albo w to nie wierzymy i wtedy jest to kwestia utylitarna, czy ciążę zachowamy i ją chronimy, czy ją przerwiemy. Ja osobiście mam poglądy za ochroną życia nienarodzonego. Uważam, że jest to ważna wartość, nie tylko z powodów religijnych, ale po prostu z naukowych powodów, jak się pozna, jak wygląda fizjologia, biologia życia prenatalnego, to naprawdę moim zdaniem trudno jest argumentować w zgodzie z nauką, że to nie jest człowiek i, i że od pewnego tygodnia czy od pewnego miesiąca, że nie odczuwa bólu, czy nie ma już tej samoświadomości. Natomiast nawet jeżeli tak uznamy, to i tak musimy tutaj w Polsce tą debatę ze sobą prowadzić i wolałbym, żebyśmy prowadzili ją przy pomocy rozumowych argumentów czy naukowych argumentów, a nie przy pomocy grania na tym kompleksie, że jesteśmy niewystarczająco europejscy, że nie nadążamy za jakąś normą światową, dlatego że jeżeli się popatrzy w skali całego świata, to tak naprawdę te państwa Europy Zachodniej, które poszły bardzo mocno w lewo, to jest mniejszość. A jeżeli weźmiemy całe masy ludności mieszkającej na wszystkich kontynentach, to się okaże, że to jest mniejszość coraz mniej wpływowa, bo cywilizacja idzie w tą stronę, że coraz większą rolę odgrywają państwa azjatyckie, w których podejście do kultury w wielu państwach jest bardziej konserwatywne. Chińczycy na przykład w tej chwili ustanowili, że oficjalnie ludzie, którzy u nich tworzą kulturę, mają wyznawać te konserwatywne wartości. Żeby było jasne, nie jestem za tym, jestem za wolnością i jestem za tym, żeby nasza kultura rozwijała się organicznie, samorzutnie, żeby nie narzucać tego, kto ma co myśleć, kto ma co mówić. Natomiast zwracam tylko uwagę, że tymi przywołaniami, że u nas ma się stać tak jak za granicą, to się można bardzo pośliznąć, bo wszystko zależy od tego, kto sobie gdzie.
Za granicą jest też na przykład Południowa Karolina.
Ale kto to przywołuje?
Jest to dziewiąty amerykański stan, który zakazał aborcji od momentu, kiedy można usłyszeć bicie serca dziecka. Stanowy gubernator podpisał wczoraj taką ustawę i to też jest za granicą.
To jest pozytywny dla mnie przykład.
No, Stany Zjednoczone to jednak kraj cywilizowany, o ugruntowanych normach demokratycznych.
I też za
Zostawiliście. Także prawica naprawdę, fatalna sprawa, to to macie do pytania.
To teraz tak, prawica <laughs> fatalna sprawa. To teraz przedstawiciel ideowej prawicy, Krzysztof Bosak.
Ja tylko chciałem zwrócić uwagę po tej całej litanii pretensji od pani Nowickiej, że to posłowie Konfederacji założyli w Sejmie zespół do spraw opieki okołoporodowej i podejmowali między innymi kwestie praw rodziców związanych z ograniczeniami wprowadzonymi w tej chwili w szpitalach pod pretekstem covidowym, gdzie często rodzicom nie pozwalono widywać się ze swoimi dziećmi w przypadku jakichś komplikacji i, i wielu innych sytuacji trudnych, które się zdarzały w kraju w ostatnich miesiącach czy też wcześniej. I ja serdecznie zapraszam panią poseł czy innych posłów Lewicy, jeżeli chcą się tymi sprawami zajmować, do tego właśnie, do tego właśnie zespołu.
A czy panowie, a pa, czy zespół się, czy zespół zajmował się właśnie skutkami ustawy, e, skutkami zakazu aborcji? Jeżeli będzie takie posiedzenie na ten temat, to ja przyjdę.
Ja nie wiem, czy pani poseł słuchała uważnie, ale jest to zespół opieki okołoporodowej, a nie okołoaborcyjnej.
A ja tak, okołoporodowej, to znaczy i przed urodzeniem również, jak pan się orientuje, prawda?
Natomiast wydaje mi się, że jest też zespół, wydaje mi się, że, że jest też zespół zajmujący się tymi sprawami, które panią interesują, czyli kwestią problematyki
Tak. To jest zespół praw kobiet, który ja prowadzę i ja właśnie
Szanowni Państwo, często w dyskusji
ochrony życia
realizuję
Lewica
nienarodzonego
wystąpienie.
podnosi, że kwestia, szanowni Państwo, mów...
i tam również tą tematykę można podjąć.
I odcinek kończymy członkinią Partii Zielonych, która startowała z wiosny, panią Sylwią Spurek. No to jest naprawdę osoba nie do podrobienia. To już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie o sprawdzeniu linku w opisie i skorzystaniu z serwisu LETY Shops. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Proponuję piątkę dla branży roślinnej. Zakaz reklamy mięsa, mleka, jaj. Likwidacja funduszy promocji tych produktów. Powołanie funduszu promocji weganizmu. Od przedszkola zajęcia klimat i prawa zwierząt. V A T zero procent na zamienniki mięsa, mleka, jaj.
No nie, no to taki typowy lewi, lewicowe aberracje. No, pa, pani Spurek tutaj, co ciekawie widzieć, że się teraz wszyscy wypierają, ale moim zdaniem ona ma właśnie tą cechę, że po prostu jest szczera w tym swoim lewicowym szaleństwie, a pozostali politycy gdzieś tam po prostu pewne rzeczy mówią na swoich zamkniętych panelach dyskusyjnych, a do mediów chodzą i mówią rzeczy trochę bardziej umiarkowane. Natomiast tak, rzeczywiście lewica, ta dogmatyczna lewica z tymi wszystkimi swoimi pomysłami wywrócenia życia do góry nogami w imię swoich obsesji, no jest po prostu groźna dla, i dla gospodarki, i dla naszego bezpieczeństwa, i dla naszej przyszłości.
Dziękuję serdecznie za dyskusję.
Jedno małe, drobne sprostowanie jeszcze tylko. Konfederacja była jedynym klubem w Sejmie, jedynym kołem w Sejmie, jedynym klubem w Sejmie, który w całości głosował przeciwko piątce, przeciw rolnikom. Z P S L u niektórzy posłowie głosowali za tym.
A ja żałuję, że piątka dla zwierząt niestety nie spotkała się z poparciem parlamentu.
Jest dwudziesta pierwsza, więc już nie możemy, szanowni Państwo, kontynuować naszej dyskusji. Dziękuję serdecznie za dyskusję. Z nami byli pani poseł Agnieszka Hanajczyk, Platforma Obywatelska, Wanda Nowicka, Lewica, Urszula Pasławska, P S L, Krzysztof Lipiec, Prawo i Sprawiedliwość, Krzysztof Bosak, Konfederacja.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.
Ja nazywam się
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bartłomiej Graczak. Życzę Państwu dobrego wieczoru.